Dzień dobry. Drobne, czerwone kwiaty. A jest to kanna Indica purpurea. Nie dla kwiatków trzymam, bo naprawdę są drobniutkie, ale uwielbiam ją za te piękne, bordowe liście. Wygląda jak bananowiec Maureli, więc dla mnie nie musi kwitnąć, ale jednak chcę pokazać kolorek. Kępa solidna, bardzo mocno się rozrasta. Kanny sadzę w grunt. Po przymrozkach daję bardzo dużo na, y, nawozu, obornika i później tylko podlewam. Już nie podlewam żadnymi nawozami, a i tak pięknie rosną. Tylko że bardzo dużo ma obornika pod nóżkami. A tutaj moja kanna Stuttgart. Trzeba ją przesadzić. Pięknie wyrosła. Puściła kolejny pęd. I tutaj, zobaczcie, idzie kolejny, więc trzeba ją przesadzić, bo mi rozwala donicę. Ściągamy. O, zobaczcie, jaki fajny pęcik. Więcej nie widać. Nie, tylko jeden, ale przerosła donicę, więc dajemy ciut większą i będzie ona zimowała w donicy. W ogrodzie zimowym nie będę jej wykopywała i wysuszała pędów. Przesadzona wylądowała na swoją miejscówkę, a rośnie pod wierzbą. Nie ma ona pełnego słońca, bo zobaczcie, wierzba robi jej zacienienie. Pełne słoneczko, liście jej popali. To i tak zauważyłam, że te białe końcóweczki już coś tam zaczyna palić. Ale taka temperatura, słońce długo świeci, to no musiało ją maznąć. Ale mozaikę ma piękną, a ta bardzo dużo bieli. Zobaczymy, jak z zimowaniem pójdzie. Na sucho będzie tak jak inna kanna. Dobra, idziemy dalej na spacerek. Dobrze, że miałam trochę ziemi, ją przesadziłam, bo taka bula była. Mówię, o, pędzik idzie. Kwitną już wrzosy. Tutaj mamy tchaj, też ją musiałam przesadzić. Wypełniła doniczkę korzeniami. Tu mamy ksantosomę sigitifolium. Tu pod spodem pięknie nadal kwitnie lobelia. I ponownie pokazują nam się róże. Ścięliśmy solidnie. Zobaczcie, jaki gruby pęd wydała. I teraz postanowiła zakwitnąć.
Na szczęście nie ma mszyc. Tam jest mój pojazd. Tutaj mamy galtonię i fuksję, która rośnie sobie w donicy, ale jest to odmiana zimująca i z niej właśnie robię szczepki. Tutaj zaczyna otwierać nam się kolejna fuksja zimująca. Jest to ta drobnokwiatowa, ale ona nigdy nie chce osiągnąć mi takich rozmiarów jak ta czerwona. Tu mamy drugą. Tu mamy ona coffee. Ona cały czas stoi w wodzie. Jak tylko była podlewana, rosła mi bardzo słabo. Jakiś ślimaczek się nią zaopiekował. A gdy stoi w wodzie, zobaczcie, jak pięknie puszcza. Te zielone liście nam się przebarwią na czarno. I puściła dużo dzieciaczków. Obok kolejna fuksja. Tu, gdzie jest sucho, zobaczcie, jakie fuksje są malutkie. Także fuksja nie lubi suszy. Zimą oczywiście, żeby nie przymarzła. Tutaj szykują nam się nasionka werbeny, odmiana hastata. Nie pokazałam, jak kwitła, ale nadrobię. Tutaj ona nam się wysiała, dużo jej usuwałam i teraz muszę pozostawiać sieweczki. A młode sieweczki, zobaczcie, tak drobno kwitną, drobniutka, ale jest pożywką dla owadów, więc zawsze jakiś tam kolorek jest. Jeszcze była biała, nie wiem, może będzie, może się wysiała. A tutaj komary mi szarpią. A tutaj mamy szarłat z Wisły, dopiero rozwija pączki. No i budlejka też rozwija pączki, już przekwita. Pamiętajcie o ścinaniu przekwitniętych kwiatów. Będzie wydawała ich coraz więcej. Motyli na razie nie widać, tylko jakieś owady latają. A tak pomalutku będzie prezentował się właśnie szarłat. Warto zebrać jego nasionka, wysiać po przymrozkach, będzie ładnie rósł. U mnie było kolejne cięcie judaszowca i paulowni. Rozświetlam ogród, bo tutaj rabatka zrobiła się zbyt ciemna. Nie bać się ciąć, jeszcze dużo można. Tutaj mamy rozchodnik okazały w ponczusiach, więc zwiastuje zbliżającą się jesień, jak również astry, marcinki. Tutaj mamy jeszcze chryzantemę arktyczną, która też będzie kwitła. No i oczywiście mój piękny aster płożący. Tu trzeba wyczyścić iryski, który bardzo ładnie się rozrósł i zaczyna puszczać bardzo długie pędy, a na nich będą drobne białe kwiatuszki.
Jako pierwszy okazały rozwija się rozchodnik żółty. Jest to roślina dziko żyjąca. Nie widziałam w ogrodach żółty, tylko że on ma bardzo długie pędy i trzeba go ścinać. Ja urwałam gałązkę, u nas rośnie przy drogach, przy rowach. Urwałam gałązkę, wsadziłam do wody i zrobiłam sobie kilka sadzonek. Też będzie cieszył oko i smakował owadom. A tu piękna tulia kalifornijska. Roślinka miododajna. Janusz mi powiedział, jak ją mam rozmnożyć. Posadziłam ją, ale ma tylko jeden pęd, więc będzie trzeba ją ładnie porozmnażać, żeby przyciągała owady, bo one uwielbiają właśnie tulię. To jest roślinka sadzona zwłaszcza dla pszczółek. A tutaj chciałam pochwalić się roślinkami z nasionka. Jest to bananowiec Superboom, ma rok czasu. Udało mi się go przezimować. Zobaczcie, jaki ma fajny pieniek. Mam kilkanaście roślin, również egzotycznych, uzyskanych z nasionka. Tutaj mamy drugi Superboom. Też ładnie rośnie, choć ma mniejszą donicę, ale lufy kręci śliczne. Podlewane są cały czas nawozem. A tutaj również z nasionka Large Seed. Ma dużo dłuższe te i szczuplejsze liście. I też ma już ładny pieniek. A tutaj mamy ziemię, kochani, z kompostownika. I w każdej doniczce mam ogórki, pomidory. Muszę wyrywać. Tu już widzę, jakiś grzyb łapie. Deszcze jak popadały, no to się grzyb za-, za-, zaczął rzucać na roślinki. Tutaj mamy kosmosy. Niektórzy mówią na nie bocianki. Same się rozsiewają i ładnie zdobią. Także tylko czekać, aż zaczną wschodzić, a później ślicznie się prezentować. A tutaj mamy liliowce. Pamiętacie, jak pięknie kwitły? No, trzeba pościnać całkowicie, powyrywać te brzydkie liście, ale ja nie o tym. Już zaczynają pokazywać się nasiona liliowców. Można otworzyć nasiennik, jest bardzo mocno zamknięty. I zobaczcie, piękne, czarne, grube nasionka, z których powstaną kolejne piękne rośliny.
Wędrują do lodówki. Tu akurat chyba był ciemnobordowy z żółtym środeczkiem. I będziemy wysiewać. Ja wysiewam styczeń, luty liliowce. Można zobaczyć na kanale, jak wrzucam do kieliszka z wodą, z wodą utlenioną i zwykłą wodą i czekam, aż puści korzonki. Raz wysiewałam w listopadzie, udało się i w lipcu zakwit następnego roku, ale nie mam już miejsca na parapetach, więc będą leżakować sobie i będziemy bawić się w lutym wysiewanie liliowców. Tutaj jedno nasionko, dwa. Są takie brzydkie, wysuszone. Zobaczcie, czekajcie. O. Czyli one nie są zdolne do kiełkowania, czyli trzeba je wyeksmitować. Zbieramy nasionka liliowców pomalutku, pakujemy w torebki i na dno lodówki. Torebki papierowe. Tu kolejny się otwiera. O, widać, jedno nasionko już wywędrowało gdzieś. On potrafi nam się wysiać, bo mam dużo siewek w ogrodzie liliowców, ale my po prostu ich nie zauważamy wczesną wiosną. No i ciężko jest, żeby ich nie usunąć. To jest drobnokwiatowy, miniaturka. Ja pozbieram, rzucę koło mamuśki, bo pielę to pielę ręką, nie haczką, nie hakam, bo mam bardzo dużo siewek różnych roślin, które omijam i wolę sobie delikatnie ręką wyplewić niż hakać. Także u mnie jest sporo siewek liliowców, które dały radę. Dobra, idziemy dalej na spacerek, a wy zaglądajcie na nasienniki, czy się otwierają. Ten nie otwieramy sami, sam musi się otworzyć. A tutaj mamy roślinki, które kwitły wczesną wiosną lub późną wiosną, tak jak to jeść. Tylko że one zdobią listkami, także warto zaprosić też takie rośliny, które mimo że przekwitną, zdobią. Tu mamy brunerę o liściach takich srebrnych z pięknymi żyłkami. Bruner jest dużo odmian, również pięknie się wysiewają. Kto ogląda filmy, to widział na moim kanale sieweczki, których jest bardzo dużo, ale rzadko, żeby ta brunerka uzyskała ten sam kolor. Przeważnie są jakieś tam mieszanki. No kolejna to jest to jeść odmiana variegata, też mimo że przekwitła, będzie pięknie zdobiła. A tu na dole mamy miodunkę o srebrnych liściach. Także rośliny nie muszą wcale kwitnąć. Można sobie skomponować piękną rabatę z ozdobnych liści. Tu mamy kolejną roślinkę, jest to żywokost, odmiana variegata, która przekwitła. Ścięliśmy i również teraz do przymrozków. Już nam nie zakwitnie, ale będzie zdobiła pięknymi liśćmi. Zobaczcie, piękne, duże liście.
O ślicznym kolorze. Im szybciej zetniemy przekwitnięte kwiaty, tym szybciej wyda nam piękne, ozdobne właśnie listeczki. A tutaj zaczyna rozwijać nam się świecznica. Zobaczcie, jak świeci. Dopiero pomalutku nam się rozwija. O, tu pszczółki. Dla takich chwil właśnie warto, a jak obładowana, dla takich chwil właśnie warto sadzić kwiaty, żeby miały co jeść i żeby powstało nowe pokolenie. Świecznica u mnie ma jakieś metr sześćdziesiąt siedem. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa, jest ciut wyższa. No z tą siódemką to tylko tak palnęłam. Zobaczcie, jak zajada. Tu obok żółwik ukośny. Pokazywałam go już dużo wcześniej. Kształt kwiatów ma jak pyszczek żółwika. Tu również przekwitła, a jest to kokoryczka. Inaczej mówią na to duża konwalia. Miała tutaj fajne dzwoneczki. Tutaj chyba podżerają mi jakieś gąsienice, ale już niech sobie jedzą. Oprysków nie robię na gąsienice, bo z nich są motylki. Też również zdobi, mimo że przekwitła, ma listki variegata. I teraz zdobi samymi liśćmi. Zielona też jest piękna, rośnie w kilku u mnie miejscach. Kokoryczki są <laughs> śliczne. A tu ponownie zakwitła nam magnolia. Oj, słoneczko świeci, nie będzie widać. Kwitnie cały czas nieustannie. W maju mi marznie, a później ślicznie powtarza mi kwitnienie. O, teraz będzie widać. Zobaczcie, jakie ma cudne, duże kwiaty. Tylko że jest wysoko i ciężko mi podejść bliżej, bo z samego dołu, tu niebawem zobaczę, z samego dołu ją obgalam, żeby zrobić miejsce na inne roślinki. No i na koniec kwitnąca lantana, którą chcę przyciąć, ale nie mogę. Niby już nasionka nam tutaj wydaje. Zobaczcie, czarne perełki. Tutaj będzie lepiej widać. Co chcę obciąć, ona wydaje mi na nowo kwiatka. Już jest za duża. Można ukorzenić, ściąć, ukorzenić pęd lub wysiać czarne nasionko. Ale dzisiaj zauważyłam, gdy podlewałam donicę, że lantana nie karmi tylko pszczół. Wiecie, ile na niej siedzi ptaków i wyjada nasionka? Mam nadzieję, że nie jest dla nich szkodliwa, ale przecież ptaszki są bardzo mądre i wiedzą, co mają podjadać. Dobra, dziękuję za obejrzenie. Do usłyszenia. Do zobaczenia, papa.